Codziennie oglądamy w naszych bezpiecznych domach YouTube'a i scrollujemy Face'a. Wizja znalezienia się w dżungli zupełnie samemu może wydawać się czymś totalnie nierzeczywistym. Jeśli uważnie śledzicie Topową Dychę, to choćby z odcinka o cudownie ocalałych z katastrof lotniczych wiecie, że czasem jednak zdarza się, że człowiek ocknie się zupełnie sam, w środku dżungli, nie wiedząc, gdzie jest. I właśnie wtedy może przydać się Wam wiedza z dzisiejszego odcinka. Zaczynamy! Numer 10. Pierwsze decyzje. Na stronach internetowych poświęconych survivalowi znajdziemy poradę, by w razie zagubienia się w dżungli stosować tak zwaną zasadę STOP. Jest to skrót od angielskiego S. Stop, czyli zatrzymaj się, T. Think, pomyśl, O. Observe, obserwuj i P, czyli plan, czyli zaplanuj. W tym zawierają się najważniejsze reguły, których musimy trzymać się podczas nieplanowanego, przedłużonego pobytu w dżungli. O stop wspomina Gavin Bates, założyciel firmy Adventure Alternatives, stwierdzając, że najważniejsze, byśmy nie dali się zdominować strachowi. Jeśli uczestniczyliśmy w katastrofie lotniczej, to pozostajemy na miejscu i w spokoju oczekujmy na przybycie ekipy ratunkowej. Jeśli zgubiliśmy się w innych okolicznościach i nie trwa to zbyt długo, postarajmy się wrócić tam, skąd przyszliśmy. Czy zapamiętaliśmy po drodze jakieś charakterystyczne punkty? Warto ćwiczyć swą orientację w terenie i idąc gdzieś co jakiś czas przystawać, odwracać się i rejestrować, jak tak naprawdę wygląda nasza trasa. Bate radzi, żebyśmy przed wyruszeniem na przykład z miejsca katastrofy zostawili notatkę dla potencjalnych ratowników. Później musimy konsekwentnie podążać w jednym kierunku. Obierzmy sobie za cel jakiś oddalony, stały punkt, na przykład górę, i podążajmy w jego stronę. Unikniemy dzięki temu kręcenia się w kółko. Numer 9. Dokąd iść? Bates sugeruje, by spać w nocy, a podróżować w dzień, ale do tego jeszcze wrócimy. Kolejną poradą jest ta, by iść w dół. W ten sposób natkniemy się na strumień, który później może stać się rzeką, a nad nią z pewnością natkniemy się na jakieś osady ludzkie. Podróżnik zwraca uwagę, że nawet w dzień w dżungli może panować półmrok, a to przez gęste poszycie drzew. Nie dajmy się temu wystraszyć. Mówmy sobie na głos, że wiemy, dokąd idziemy i że podążamy w dobrym kierunku. Na samym początku warto wspiąć się na jakiś szczyt, skąd będziemy mogli rzucić okiem na okalający nas teren, niczym asasyn. Jeśli zauważymy w nim jakieś doliny, najprawdopodobniej będzie tam rzeka. Innym sposobem na jej odnalezienie będzie podążanie za śladami zwierząt, które z pewnością kierują się ku wodopojowi. Numer 8. Woda. Na kolejną podstawową kwestię zwraca uwagę Charles Bryant na portalu Adventure How Stuff Works. Jest nią zdobycie wody. Warunki pogodowe w dżungli są ciężkie i zawsze będzie towarzyszył nam deszcz. Nawet w porze suchej codziennie coś popada. Jeśli jednak znajdziemy się w dżungli w porze deszczowej, to opadów będzie bardzo dużo, co czyni je jednocześnie naszym sprzymierzeńcem i wrogiem. Najprostszym sposobem na zdobycie wody będzie wykorzystanie do zebrania deszczówki ogromnych liści, które, jak pisze Bryant, są tak wielkie, ponieważ w półmroku dżungli potrzeba większej powierzchni do pobierania promieni słonecznych. Jeśli masz ze sobą jakikolwiek pojemnik, utwórz z liścia lejek.
Gdy spadnie deszcz, pojemnik będzie pełny wody pitnej. Deszczówka ma trochę inny skład pierwiastkowy niż woda gruntowa, stąd też może smakować nieco dziwnie. Jak wspominałem w poprzednich punktach, podczas naszej wędrówki będziemy starali się dotrzeć do rzeki. Także i takiej wody możemy się napić, jednak aby uniknąć zatrucia, które w tych warunkach może kosztować nas życie, zagotujmy wodę i gotujmy ją przez jakieś 10 minut, a to rodzi kolejne wyzwanie. I numer 7. Ogień. Co zrobić, jeśli nie mamy zapałek? Czas wykorzystać jedną z survivalowych metod przedstawionych na portalu scribble.com. Nie są one najprostsze, jeśli więc wkrótce zaczniecie spędzać wolne wakacyjne dni na łonie natury, na przykład na działce, może warto w kontrolowanych, bezpiecznych warunkach poćwiczyć. Nie róbcie tego w lesie ani w domu. Jedna z metod opiera się na wykorzystaniu krzesiwa, kawałka stali, którą uderzamy w krzemień. W ten sposób powstaje iskra, którą możemy rozniecić ogień. Wiem, co myślicie, prędzej będziecie w posiadaniu zapałek niż kawałka stali i krzemienia. Stąd też warto pamiętać o drugiej metodzie pocierania drewna. Bierzemy twardy kawałek, na przykład gałąź, i pocieramy nią o drugi, bardziej miękki rodzaj drewna. Tarcie doprowadzi do wysokiej temperatury, która ostatecznie spowoduje samozapłon. Ulegną mu małe cząstki drewna nastrugane w wyniku tarcia. Istnieje kilka metod pocierania pod kątem, ta czynność przypomina struganie lub obracanie patyka pomiędzy dłońmi, co można określić jako wiercenie. Jeśli oglądaliście kreskówki, to na pewno kojarzycie te metody. Numer 6. Unikaj drapieżników. W dżungli możemy paść ofiarą bakterii obecnych w wodzie, malarii spowodowanej ugryzieniem komara, trucizny ze zjedzonego, nieznanego nam owocu czy tygrysa. Nie ma za co, po prostu przygotowuję was na najgorszy scenariusz. Skupmy się na tej ostatniej grupie zagrożeń – zwierzętach. Jak pisze na portalu survivalmastery.com Samuel Fant, musimy pamiętać, że drapieżniki to nie tylko te wielkie, dzikie koty, to także znacznie mniejsze insekty, a zwłaszcza te najmniejsze mogą być wyjątkowo śmiercionośne. Survivalowiec radzi, byśmy zanim cokolwiek włożymy do ust, a także zanim włożymy na siebie zdjęte wcześniej ubranie lub buty, dokładnie je przejrzeć. W przypadku spotkania z większym zwierzęciem możemy zastosować metodę hałasowania, by je odstraszyć, jednak musimy tu zdać się na naszą ocenę sytuacji. Czasem bowiem takie hałasowanie może być odebrane jako atak. Najlepsze, co możemy zrobić, to oddalić się najciszej i jak najszybciej możemy. Tylko nie biegnijmy. Nie chcemy, by zwierzę myślało, że jesteśmy dla niego zagrożeniem. Numer 5. Pozostań suchym. W kontekście poprzedniego punktu ten może wydawać się mało istotny, a jednak wszechobecna wilgoć w dżungli, a także wysoka temperatura sprawi, że będziemy praktycznie cały czas mokrzy. Na szczęście nie grozi nam wtedy zamarznięcie, ale czyhają na nas inne zagrożenia. Jak być może pamiętacie z odcinka o codziennych przedmiotach pełnych zarazków, wilgoć i ciepło sprzyjają rozwojowi grzybów. Jeśli spędzimy w dżungli kilka dni i wciąż będziemy mieć na nogach mokre buty, to nasze stopy staną się dla nich dobrą pożywką. Wspomniany wcześniej Samuel Fant radzi, byśmy zawsze na noc ustawiali sobie ciepłe i suche schronienie, a nasze ubranie i hamak, jeśli mamy go oczywiście, za wszelką cenę Starali się utrzymać suchości. Zanim położymy się w szałasie lub hamaku, koniecznie się umyjmy. Każde obmycie się przedłuża świeżość naszych ubrań. Nie kładźmy się też w tym, w czym chodziliśmy. Kąpiel w zimnym strumieniu przed spaniem ograniczy rozwój pasożytów i ułatwi nam zaśnięcie, a ciuchy przez noc będą mogły spróbować przeschnąć. Tą radę kieruję także do osób, które nie myją się, a jeżdżą komunikacją miejską. Myjcie się. Numer 4. Schronienie. W ten sposób dochodzimy do tematu schronienia. Każdy wspomniany dziś przeze mnie specjalista zwraca uwagę, że w przypadku zagubienia w dżungli powinniśmy jak najwięcej się ruszać, to znaczy starać się przemierzyć jak największą odległość. Stąd też nie ma co budować na noc nie wiadomo jak wielkiego schroniska. W nocy powinniśmy jednak móc bezpiecznie zasnąć, bowiem po ciemku będzie nam trudniej utrzymać obrany kurs. Dodatkowo potrzebny jest nam odpoczynek, no i zmniejszymy szanse na atak drapieżnika. Najlepszą metodą będzie zbudowanie prowizorycznego szałasu. Opieramy o drzewo długą gałąź, tak długą, byśmy pod nią się zmieścili, następnie z obu stron obkładamy ją patykami i liśćmi. Dobrze jest także wyłożyć gałęziami i liśćmi spód naszego szałasu. Nie jest to konieczne, jeśli będziemy spali w hamaku. Może nie będzie to Hilton, ale na dwie gwiazdki zasługuje. Numer 3. Jedzenie. Jak głosi portal WikiHow, w kwestii jedzenia nie powinniśmy zbytnio kombinować. W dżungli znajduje się cała masa roślin dostarczających nam owoców tropikalnych, które z pewnością już kiedyś jedliśmy. Banany, pomarańcze, owoc pasiflory, popularnie zwane marakują, mango, kokosy czy awokado. To wszystkie produkty, które znamy z hipermarketów. Rozejrzyjmy się za nimi w dżungli. Nie próbujmy jeść czegoś, czego nie znamy, bo może być trujące. Jeśli nie znajdziemy żadnych smakołyków, możemy też zjeść bambusa czy palmę. Ich wnętrza są jadalne, jednak należy je trochę obgotować, gdyż są twarde. To kolejny powód, dla którego warto poćwiczyć rozpalanie ognia alternatywnymi metodami. Numer 2. Rzeka. Wspominałem wcześniej, że staramy się za wszelką cenę utrzymać nasze ciało i ubranie w czystości i w miarę możliwości suche. Jednak podczas zażywania kąpieli w rzece raczej się chlapmy nad brzegiem, a nie wchodźmy do niej cali nago. W strumieniu może czaić się wiele niebezpieczeństw, takich jak choćby zatopione gałęzie, pijawki czy węgorze. Jeśli więc musimy przekroczyć strumień, róbmy to w ubraniu, które może ochronić nas przed tymi zjawiskami. Przynajmniej pozwoli to zminimalizować zranienia powstałe przy spotkaniu z nimi. I numer 1. Nastawienie i środki zapobiegawcze. Jak w każdym wyzwaniu, czy będzie to sportowy pojedynek, czy bezsensowny challenge na YouTubie, albo próba odnalezienia się w nowej pracy, czy zagubienie się w dżungli, o przetrwaniu w największym chyba stopniu decyduje nasza wola walki i nastawienie. Pamiętajmy o kilku zasadach, które przywołuje portal scribble.com. Ponieważ nie wiemy, ile czasu spędzimy w dżungli, starajmy się rozważnie dysponować naszymi zapasami. Czas nie działa na naszą korzyść, więc nawet jeśli jesteśmy znużeni, nie poddawajmy się, nie osiadajmy w jednym miejscu. Kto wie, może ratunek jest tuż za rogiem. Przed podróżą powiedzmy bliskim, dokąd jedziemy, kiedy planujemy wrócić i jaka jest przewidywana trasa naszej wycieczki.
Nie zrobił tego pierwowzór bohatera słynnego filmu 127 godzin, przez co nikt nawet nie wiedział, że chłopak zaginął. Przygotujmy się także na niespodziewane, to znaczy idąc w dżunglę, weźmy niezbędny zestaw survivalowy, na przykład nóż, zabezpieczone zapałki, hamak i tak dalej, obyśmy nie musieli z niego korzystać, ale jeśli już, to przynajmniej będziemy przygotowani. I pamiętajcie, to, że oglądaliście jeden sezon Beara Gryllsa, nie czyni z was survivalowców. I to już wszystko na dzisiaj. Czy ciekawią was tajniki survivalowe? Może teraz czas na sposoby przetrwania na, nie wiem, pustyni? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcecie poznać niesamowite historie cudem ocalałych osób, koniecznie kliknijcie filmy widoczne na ekranie. Mi w tym lesie uda się przetrwać, bo tam jest droga. Na razie. Piona!